Jasiu, gdzie jesteś? Jasiu! Odrobiłeś lekcję?
Odrobiłem.
To idź odrób jeszcze trochę, proszę cię.
Ale, ta, ale tato, co ty w domu w okularach słonecznych chodzisz?
Jak mamy nie ma, to mój dom i moje okulary.
Ale weź się zdejmij, przecież nic nie widzisz. Ojej, tato, co to jest?
A mamusia niechcący machnęła ręką.
Ale trzy razy?
Oj, nie zagaduj mnie, idź już odrób lekcję, bo ziemniaki nie stawiono, a jak mama przyjedzie...
Tato, ty jesteś przerażony.
Nie jestem przerażony, jestem przejęty. Cicho. Wandzie, windzia jedzie.
Chyba Wandzia.
Mama Wandzia jedzie windzią. I już szybko do lekcji, a ja otworzę mamie drzwi.
Odrobiłem.
Co to kurna było? Oczadziałeś?
Chciałem cię pocałować na powitanie.
Co?
No sama wczoraj powiedziałaś, że mogę cię pocałować.
Powiedziałam, że możesz mnie pocałować. Co na obiad?
No, u nas super.
Co na obiad?
No, market otworzy.
Weź, weź, weź. Nie denerwuj mnie, mężczyzno. Co na, że tak sobie pozwolę użyć metafory obiad?
Schabowy.
<laughs> Czekaj, czekaj. Chcesz mnie świnią karmić?
No przecież schabowy jest zdrowy.
Czy ja chora jestem? Przepraszam bardzo, ja przychodzę do domu i ja chcę porządnie zjeść. A nie zdrowo. Iż ty, o ludzie, czekaj, czekaj. Ludzie, masz, bym zapomniała na Dzień Mężczyzny. I mam dla ciebie jeszcze piosenkę z tańcem połączoną, nie? Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam, niech żyje nam, niech, niech żyje nam, niech żyje nam. Y. Tak więc, Niuniuś, poznaj me serce, zjem na mieście, bye.
Stój! Dokąd? Już ja cię znam, pewnie pójdziesz z koleżankami na likierek.
Zamknij się, Dzień Mężczyzny ma swoje granice.
A ja? A pomyślałeś kiedyś o mnie? A ja? Może też byś chciał pójść z kolegami na miasto.
Kurczę, Niuniuś, zrozum, że miejsce mężczyzny jest przy garach. Przy garach. I wbij to sobie do głowy, zdzirze.